Ze zbioru liczb od jeden do siedem losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania liczb, których suma jest podzielna przez trzy. Mamy wylosować kolejno dwa razy po jednej ze zwracaniem. Ok, czyli jeżeli wylosowałem jedynkę, wyciągam ją, wrzucam do środka, mogę ją wylosować jeszcze raz. Dobrze. Więc tak naprawdę zadanie mógłbym rozwiązać tabelką siedem na siedem. Ale chyba zadanie nie jest aż tak trudne. Wypiszę sobie zbiór zdarzeń elementarnych omega. To jest para liczb A B, taka, że zarówno A jak i B należy do zbioru jedynka, dwójka, trójka, aż do siódemka. Mam zbiór zdarzeń elementarnych. Jaka jest moc omega? siedem razy siedem, czyli czterdzieści dziewięć. Zdarzenie A. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania liczb, których suma jest podzielna przez trzy. Ok, zacznijmy od jedynki. Suma wylosowanych liczb jest podzielna przez trzy. Jeśli wezmę jedynkę i wylosowałbym dwójkę, to suma jest równa ile? trzy. Jest podzielna przez trzy? Jest. Dobrze. Skoro tak, no to teraz z jedynką następna musiała być suma sześć. No to będzie jeden i pięć. Aż do siódemki robię, czyli jeden, siedem to osiem. No już kończymy z jedynką, bo następna podzielna przez trzy to byłaby dziewiątka. Ok, próbujmy dwójkę. dwa, dwa, jeden. Suma jest trzy. Ta liczba jest podzielna przez trzy. Z dwójką następne musiałbym mieć sześć, czyli dwa, cztery. Następne musiałoby być dziewięć, czyli dwa, siedem. Taki wynik jest możliwy, bo siódemka, pamiętaj, tutaj jest. Dobra, i na tym koniec. Teraz z trójką. trzy muszę mieć i coś jeszcze, żeby było suma podzielna przez trzy. Ok, to sześć może wyjść. W takim razie trzy, trzy. Następna, żeby wyszła z trójką dziewiątka. trzy, sześć i na tym koniec. Z czwórką. cztery, dwa, bo suma jest sześć podzielne przez trzy. cztery, Żeby wyszło następne dziewięć, to musi być pięć. Dobra. I cztery, siedem to razem jest za mało, żeby było podzielne przez trzy, bo cztery plus siedem to jedenaście. Ok, teraz szukamy z piątką. pięć. pięć, jeden, bo to razem daje sześć. pięć. pięć, cztery razem daje dziewięć. pięć, pięć to dziesięć, pięć, sześć to jedenaście, pięć, siedem to dwanaście, a dwanaście jest podzielne przez trzy z szóstką. sześć, trzy. Dalej sześć, sześć. Dalej. Z szóstką już nie będzie. Siódemka, siedem. Ile? siedem, dwa. Razem jest dziewięć. siedem, siedem, pięć. Razem dwanaście. Kolejna, czy będzie? siedem, sześć, siedem, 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 osiem by musiało być. No ale niestety taki wynik nie jest możliwy. Ok. Mamy wszystkie wyniki sprzyjające zdarzeniu A, więc teraz sobie je przeliczymy. Moc zdarzenia A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy trzy, piętnaście i jeszcze jeden, razem szesnaście. Świetnie. Prawdopodobieństwo zdarzenia A to moc A, czyli szesnaście, przez moc omega czterdzieści dziewięć. To już mamy ułamek nieskracalny i to jest odpowiedź do naszego zadania. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.